I nadszedł ten moment, kiedy konwalia jest po operacji i możemy Wam pokazać jej pierwsze kroki. No, widok jest naprawdę, nie jest jeszcze idealnie, ale to wszystko, co widzicie, jest zadowalające. Efekt operacji został osiągnięty. Jedna noga jest w lepszym stanie, druga wymaga jeszcze korekty. Ale, ale uwaga, uwaga, naprawdę to się bardzo dobrze zapowiada. No pokaż się, konwalia, jak idziesz. Pokaż się. Na tym zresztą polega rehabilitacja, na spacerowaniu, więc teraz musi konwalia chodzić po twardym i będziemy jej korygować nogi. Tą lewą widać, że już całkiem fajnie jest ustawiona względem podłoża. I teraz ta prawa wymaga cały czas korekty ustawiania. Tu już będzie większość pracy do wykonania przez fizjoterapeutę. Piękna, piękna. No i bardzo dobra wiadomość jest taka, że teraz konwalia dużo więcej stoi, dużo mniej leży. To już nie jest koń zalegający, ona bardzo chętnie stoi w boksie.